Siemano, witajcie z tej strony Wojan, witamy na Wojanowicach. Pamiętajcie, że jest to mój trzeci kanał Wojan Plus, więc sprawdźcie, czy go czasem nie subskrybujecie, bo możliwe, że nie. Jesteśmy na Wojanowicach, jak widzicie, i dzisiaj zajmiemy się naszymi tutaj <laughs> niedźwiadkami. Hejka, niedźwiadki. <gasps> Co tu się dzieje? Co to za impreza bez zaproszenia? Halo, czemu jestem bez zaproszenia? O co tutaj chodzi? Czemu to jest... <laughs> Czemu to jest tyle tych wariatów, normalnie osadników i tak dalej, i tak dalej? Co tu się dzieje? Golem jest, osadnik i kot, który wariuje, lata od lewego do prawego. Ja nie mogę, dobra, słuchajcie, ja to chciałem, one powinny mieć spokój, nasze niedźwiadki. Co tu się dzieje? Dobra, wydaje mi się, że to wszystko przez to, że tutaj wskakują te niefajne stworzonka, czytaj te wariaty tutaj, więc spróbujemy je teraz wypuścić, jazda z wami. Elo, wyłaźcie! Wyłaźcie, nie mam całego dnia. Poza tym nasze niedźwiadki muszą mieć tutaj wolną przestrzeń do życia, a wy w tym im przeszkadzacie. Więc jazda out, już na zewnątrz, dalej, jeszcze kilku, jeszcze kilku. Dobra, jazdonia. Poza tym, moi drodzy, pamiętajcie, wbijajcie do sklepu z koszulkami wojanshop.pl, jeżeli chcecie zakupić taką przekozacką koszulkę, na przykład jaką mam dzisiaj, Wojan Team, i dołączyć właśnie tym samym do teamu Wojana, do Białego Rana. Polecam bardzo serdecznie, link jest w pierwszej linijce opisu, także warto wbijać i warto dołączać do teamu Wojana. Poza tym, oczywiście, no niedługo zbliża się gwiazdka, więc możecie nawet poprosić świętego Mikołaja o coś ze sklepu Wojana. Oh yeah! I zostać teamowcem Wojan. Yo! Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co tutaj się dzieje? Halo! Nie gadajcie, tylko stąd spadajcie. <laughs> Ho, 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 ale wam powiedziałem. Dobra, ciebie trzeba troszeczkę posunąć. No, gościu! Przestań ze mną gadać, no, tylko wyłaź stąd, no. No lamusie, co ja mam z tobą walczyć? No nie mogę walczyć, bo golem podgląda. Golemik, nic nie widzisz, tak? Nic nie widzisz, golemik. O! Nie, bo panda zaraz ucieknie. Znaczy ten niedźwiedź, no, panda, niedźwiedź, jeden ten. Dobra. Ej, ten chce wyjść, dawaj, wyłaź, wyłaź. Jak ty wyjdziesz, to już będę szczęśliwy. Dobra, czekaj. No, teraz, teraz, out, wyłaź stąd. Nie, niedźwiadek zostaje, niedźwiadek zostaje, niedźwiadek zostaje. Zostań, proszę, niedźwiadek, zostań tu. Nie, <laughs> niedźwiadki uciekają. No halo, co ja mam zrobić? Dobra, dobra, niedźwiadek. Dobra, czekaj, na linę, na linę niedźwiadka. Niedźwiadki, pamiętam, że na linę można było. Ej, no to jest masakra z tymi lamusami, osadnikami. To przez nie wszystko. To wszystko przez nie. Dobra, czekaj, mamy linę i teraz musimy je tam zaprowadzić z powrotem. Co tu się dzieje od początku odcinka, moi drodzy? W ogóle mamy znowu tego jumpera. Oh boy, on chce się zaprzyjaźnić z pandziulą. Nie, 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 to jeszcze nie ten czas, chodź tu. W ogóle trzeba je nazwać, nasze niedźwiadki. Chodź, chodź tu. Chodź tu.
Chodź to, no. No ty lamusie, głupi ty! Niedźwiadek, chotu. No współpracuj z nami. Rozumiesz? Nie masz nikogo lepszego na tutaj, do opieki. W sensie, no nikt się tobą nie zaopiekuje, jeśli nie my. Dobra, jesteście już tutaj ogarnięte? Nie będziecie z powrotem tam wariować i tak dalej? Okej, kozak, dobra, w takim razie możemy teraz je nazwać. Nasze niedźwiadki. I nazwiemy je tak, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Albo dobra, wiecie co, na początku napiszę, a potem wam dam znać. Więc zaraz to zobaczycie. Kwarcowy filar, to dobra, odłożymy póki co. 36 level w ogóle mam, co? Co? Dobra, to trzeba coś zrobić z tym levelem, bo aż szkoda po prostu enchantować, kiedy jest taki level. W sensie łączyć te rzeczy. Dobra, co potrzebujemy? Na pewno będziemy potrzebować zbrojkę prawdopodobnie, bo patrzcie, ta tutaj nasza zbrojka to jest jedyna zbrojka, którą mamy. Taka lepsza, więc no co, no zabieramy się do roboty, będziemy sobie robić drugą zbrojkę, proszę bardzo, cyk. Okej, dużo nie powinno to jakoś pobrać. Pyk, to odkładamy. No i co, dawaj mi te tutaj, lazuli, lapis lazuli. No i ochrona 3, no i dziękuję bardzo, bardzo dobry enchant, niezniszczalność 3, odporność na ogień. Chyba kogoś tutaj odpornęło na ogień. Ochrona 3, wydajność pod wodą. No zaraz normalnie się poskładam. Poza tym straciliśmy villagera, który dawał nam książki z ochroną 4. Musimy tego villagera odzyskać, bo to były bardzo dobre książki i szczerze naprawdę żal mi, że już ich nie mamy. Dobra, uwaga! Pierwszy niedźwiadek będzie nazywał się, uwaga, uwaga, a czekaj, musimy wyjąć jedno, o. Uwaga, Miko. Miko, bo tutaj ktoś napisał w komentarzu, tak, muszę się upewnić, tak, ktoś napisał Miko, więc dobra, więc pierwszy będzie Miko, okej, a drugiemu postanowiłem, że sam dam imię, nie z komentarzy, tylko sam, więc no wiecie, jest, macie i wy, prawo głosu i ja, widzicie, bo są dwa T. Gucio, drugi będzie nazywać się Gucio. I teraz idziemy zdecydować, który będzie nazywał się który. To sobie odłożymy, to w sumie też możemy. Okej, jazdonia, halo! Gucio i Miko! Nowe niedźwiadki w naszej rodzince wojanowej. Elo! Dobra, czekajcie, kogo by tutaj nazwać? NC, pęce, w której ręce, Wojan Team, Wojan Shop, najlepszy sklep na świecie. Okej, ty będziesz ty. Okej, Miko, Miko, cześć Miko, a ty będziesz Gucio. Elo, moje kochane niedźwiadki, ale się paczają na mnie. Aj, się paczają słodziaki. Aj, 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 no patrz jakie fajne. Dobra, oczywiście chcemy sobie je troszeczkę bardziej pohodować, w sensie wyhodować sobie więcej niedźwiadków. No bo możemy, mamy taką okazję, no bo jednak mamy dwa niedźwiadki, prawda? Więc spokojnie można ich jakby powiększyć ilość tych naszych słodziaków, więc musimy zrobić wędkę, bo słyszałem, że ej, a mogłem sobie w sumie zenchantować wędkę, to byłoby takie satysfakcjonujące. Spróbujmy, zobaczymy, czy uda nam się coś ciekawego zdobyć, jakiś fajny enchant, co nie? To byłoby fajne, dobra, jeszcze nić, okej, i zróbmy sobie tą kozacką wędkę. Pyk, pyk, okej. Miejmy nadzieję, że uda nam się dobić Ten 30 level, oczywiście karmiąc świnki, bo wiecie, no inaczej raczej bym nie dobił. Ale na szczęście świnek mamy całkiem sporo, więc myślę, że na luzie. Zobaczcie zresztą, jak to tutaj wygląda. Tutaj jest w ogóle moje to coś do prankowania Katy. <laughs> Ej, ja tam nie sprawdzałem w sumie, czy tam ktoś jeszcze coś wrzucił. Ale to będzie na mój główny kanał, więc no, subskrybujcie oba kanały, Wojan Plus i główny kanał. I pamiętajcie, sklep z koszulkami i gadżetami Wojana jest w pierwszej linii opisu, wojanshop.pl. I już niedługo będą wprowadzone bluzy, o ile jak, nie, jak oglądacie jeszcze nie, ale niedługo będą wprowadzone bluzy i inne gadżety. Gadżety jeszcze zobaczycie jakie, ale szykują się takie fajne rzeczy, że łopanie! I niedługo również będzie nowy wzór i to wszystko będzie dostępne jeszcze przed świętami, więc idealnie na święta sklep będzie tak fajnie zaopatrzony, że musicie po prostu zapytać się świętego Mikołaja, czy ej, czy święty Mikołaj przyniesie coś ze sklepu wojanshop.pl? <laughs> No dobra, czekajcie, teraz cyk, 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 te wariaty tutaj, no, mamy ogarnięte. No i jeszcze tutaj kilka. Jazda z wami! Jazda! No dalej, jeszcze dwa levele. Wiem, że dacie radę. No dwa levelki tylko, dla was to nic. Naprawdę, dla was to nic. Serio. To naprawdę nie robi różnicy. Półtora levela jeszcze. No naprawdę. To już o mały włos, słuchajcie. O mały włos, come on, no. No chyba, że z owieczkami będziemy się tradować. No dalej! Ile jeszcze tutaj świnek ten? Dalej. Na pewno trochę świnek jeszcze jest głodnych. No jeden level mi brakuje, żeby zrobić kozacką wędkę. Ja chcę, no słuchajcie, czy to jest takie trudne? Jedyne co ja naprawdę chcę, to tylko dać dobrą rybkę naszym kochanym słodziatkom, niedźwiadkom, no to wszystko. No i dobiliśmy 29 level yellow. Oh, nawet nie, patrzcie, nawet nie. O, teraz, no ale teraz to No i co ja mam zrobić teraz? No. Muszę coś jeszcze rozmnożyć tutaj ewidentnie. Idę po pszenicę, może rozmnożę jeszcze te... Ej, a może potraduję się z tymi? Nie, z villagerami nie. No trudno, no nie wiem co mam zrobić szczerze. Czekajcie, tutaj mamy bloki siana. O, pójdziemy sobie do tych. Do tych kurczaków naszych, świniaków, owcaków. Owce, chodźcie tu. Ale sobie skaczę wysoko, fajnie. Dobra, cyk. Owieczki, owieczki, dawać mi levelek. Ej, one mi dobiją level na bank. A one mi... A poza tym musimy roztegowywać owce, bo jak widzieliście, Palion ostatnio nas prankował i wszystkie owce dał mi do mojego domku. I wtedy był problem, bo nagle zniknęły owce. Hehe, i gdzie one są? No właśnie, już nigdzie, bo no musiałem się jakoś ich pozbyć z mojego domku, więc no tam zrobiłem co trzeba, prawda? <laughs> Dobra, dobijamy ten 30 level i jazdunia. Jeszcze ty tutaj kilka za zrobimy bobo małe. Małe bobo, dziaba dziaba róbcie. O, no i mamy 30 level, dziękuję bardzo, do widzenia. Robimy sobie tą kozacką wędulkę. Zobaczymy, co tam ciekawego dostaniemy. Miejmy nadzieję, że jak najlepszy enchant, prawda? To byłoby przydatne. Cyk, cyk, okej, cyk, cyk. Niezniszczalność, jak to będzie sama niezniszczalność? O, przynęta 2!
Uuu, ej, to chyba dobre. Dobra, trzymaj, Reksio, trzymaj. Burek, ogórek też w sumie trzymaj. Pimpek, no i tylko dla Puszka okruszka zabrakło. Ajajaj, nie powinienem dawać temu burkowi ogórkowi, bo to nie jest mój ten, bo to nie jest mój psiutek. Tylko Puszkowi okruszkowi. Dobra, cyk, cyk, cyk. A Pimpek jest tutaj również, patrzcie. Pimpunio, Pimpunio z całym teamem zwierzątek, ze świnkami, które właśnie rozmnażaliśmy. <laughs> LOL! Wyłowiłem wędkę. <laughs> O co chodzi? Dlaczego? O, patrz. Rybka jaka fajna. Czekaj, kota chcę złowić. Kota! Kota ja chcę złowić. Dawaj mi kota. Co? Ile to jest golemów? Patrzcie na to, ile to jest golemów! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ej, trzeba będzie zrobić ogrodzenie, naprawdę, bo te golemy to jest masakra z nimi tutaj. Dobra, dawaj mi tutaj to, no. O, płynie rybka. Cyk, płynie. Piu, pięknie, mamy rybeczkę. Jeszcze jedną rybeczkę będziemy potrzebować i wtedy będzie można rozmnożyć nasze niedźwiadki. No dalej, no dalej. Wiem, że chcesz tutaj coś ciekawego wypaść. Oj, oj, dobra. Come on, teraz wypadnij. Teraz wypadnij, mordeczko. Dawaj, dawaj, nie przestawaj. No dalej, no dalej. Czemu tam nic nie płynie? Czemu tam jest nić? Co tam robi nić? O, pięknie. O, mamy dorsz. O, boy, przestań. Dawno chyba nie spałem, naprawdę. O, okej, ty i ty. Bum, lamusy, idźcie stąd. Dobra, teraz pytanko. Czy mogę nakarmić nasze niedźwiadki dwoma różnymi rybkami? Szczerze, boję się sprawdzać, bo jeżeli nakarmię, to nie będzie chciał więcej jeść i to będzie problem wtedy, więc wyłówmy sobie więcej tych rybek. No, chwilkę sobie tutaj posiedzimy, ale no co, nic takiego chyba, co nie? Nic takiego nam się nie stanie. Jazda, dalej, wyławiaj to, no. Rybka. O, patrz, patrz, jak atakuje. Dobrze, mamy dwa dorsze. Nie, to są dorsze. Tak, i jeszcze jednego łososia, proszę. Jeden łosoś i będziemy zadowoleni. No dalej, no dalej. Jest, mordeczko! Nice, idealnie! Jakby mnie gra słuchała. Ewidentnie ludzie tutaj w tej grze, po prostu ci z góry tam, nie wiem, Mojanki i tak dalej, chcą, żebyśmy rozmnożyli Gucia i Miko. Więc uwaga, Gucio i Miko, one w ogóle reagują na rybkę? Nie reagują, ale dobra, sprawdzamy. Nie da się karmić. Co jest? No pisaliście mi na dole... A może musi być przetopiona rybka? Ej, no pisaliście mi na dole w komentarzach, że muszę rybką. No ale surową czy przetopioną? Dobra, zaraz to sprawdzimy. Cyk. Dajemy do dwóch piecyków. Nawet do trzech, patrzcie na to. Cyk. Nawet możemy do czterech, żeby to naprawdę szybko poszło. No i dawaj mi to, bo ja naprawdę chcę mieć dzieciaczki Gucia i Miko. Chcę, żeby one tam się rozmnożyły. No, miejmy nadzieję, że to nam wyjdzie. To naprawdę kładziemy na to duże, jakby wiecie, nadzieję. Chcemy, żeby nasze niedźwiadki, żeby było ich więcej. Nie no, to się nie uda.
Nie ma opcji nawet. A na co reagowały niedźwiedzie? Na co się reagowały, pamiętam, na coś szły, tylko na co to było? Dobra, nie pamiętam, ale dobra, spróbujemy tak, uwaga. No nie! No to jakim cudem niedźwiedzie jedzą ryby? Co jedzą niedźwiedzie w Minecraft, no? No halo, nie mam naprawdę zielonego pojęcia. Okej, dobra, muszę chyba na necie sprawdzić, jak to się robi. Ej, no rybkę! How to make friendly polar bear in Minecraft. No halo, rybkę powinien jeść. Dobra. No nie mam pojęcia, naprawdę, czekaj. Co w końcu te niedźwiadki jedzą? Niedźwiedzie polarne. Okej. Okej. Czekajcie. Nie można! Nie można! Niedźwiedzie nie mogą jeść. Oh no! Nie można ich rozmnażać. <gasps> Czyli to są jedynie dwa te polarne niedźwiadki i nic więcej. Ale lipa, ty. Ale lipa. Ej, dobra. Teraz się zasmuciłem. Ale mi smutno, ja to wszystko robiłem dla nich. Nawet wędkę z przynętą zrobiłem dla nich, dla Gucio i Miko. Dobra, w takim razie Gucio i Miko zostają sobie tutaj na zawsze. I będą sobie wiecznie tutaj razem. Ha! I będą sobie tutaj ładnie z nami sobie kumplowały się, co nie, Miko i Gucio? Co nie? Ale słodziaki z was, fajne. Pasujecie do pandziulki, pandziula, widzisz? Ej, ale lol, ja bym chciał znaleźć też drugą pandę. Ale pandy są kozackie, jo, ale fajne, ale niedźwiedzie też są fajne. Gucio i Miko. No, w takim razie to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, wbijajcie do sklepu z koszulkami i załatwcie sobie coś fajnego na święta od świętego Mikołaja, mordeczki. Piszcie listy do świętych Mikołajów normalnie, żeby przyniosły na święta rzeczy, żebyś stał się, mordeczko, Wojan Teamem. Yo, elo! Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!